Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie brzdęknięciem. W piękny dźwięk, który ma nas przenieść do kojącego stanu umysłu. A to tym bardziej, że słuchajcie, czeka nas tutaj dzisiaj coś bardzo, bardzo superanckiego. Na początku chcę Wam powiedzieć, że pełnia była faktycznie spektakularna. Nie widziałem na, wła- na, na własne oczy y, księżyca, ponieważ tutaj na wyspach było zachmurzenie. Powiedziałbym duże, lecz umiarkowane. Nie padał deszcz, ale było, ale było mocno zachmurzone, w związku z tym nie dało rady tutaj pooglądać tego nieba, co nie znaczy, że energetycznie się to gdzieś nie przełożyło na działanie tego księżyca. Księżyc, słuchajcie, świetny, ponieważ w księżycu odbiło się słońce z wężownika, a to jest coś bardzo, bardzo znaczącego. Otworzyłem kosmogram na ciekawym aspekcie dzisiaj, który będzie. Zobaczcie, tu, co mamy tutaj w tym ósmym domu. Mamy werteks, mamy punkt szczęścia, mamy południowy węzeł karmiczny i znak panny. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że dzisiaj coś będzie mocno, mocno karmicznego. Coś się tutaj dopełni. Raz, dwa, trzy, cztery punkty karmiczne. Pięć punktów karmicznych, bo mamy jeszcze dom ósmy. To jest jakby otrzymanie pewnej niewiadomej, pewnego x-a. X równa się. I tutaj dostaniemy odpowiedź. Wiele osób, które prowadzi sobie swoje własne dociekania na różne tematy, bo tutaj, wiecie, chodzi o intelekt, o, o zdobycie pewnej mądrości. W czym ja szkolę swoją mądrość, co mi jest potrzebne do życia, żeby, żeby tą mądrość sobie wysupłać. Wiecie, tutaj jest jeszcze taka kwestia, że Uran już jest na zero stopni i zero jeden pierwszej minucie mm, y, znaku bliźniąt i cofa się do byka, więc za chwilkę tutaj dostaniemy y, takie, taką retrospekcję, jak to nowe myślenie, ta nowa rzeczywistość, która przyszła, wydarzenia, które się odbywały na świecie, w moim, w moim czy waszym życiu, jak to zmieniło, czy wprowadziło jakieś radykalne zmiany. Słuchajcie, dużo się dzieje ogólnie na niebie, ja nie chcę o tym opowiadać w tym nagraniu. W ogóle chcę wam powiedzieć, że trochę żałuję, że nie będę mógł przychodzić teraz na każde czytanie księżycowe. Postaram się to robić oczywiście jak najlepiej, jak najbardziej sukcesywnie, aczkolwiek z racji tego, że pojawiło się bardzo dużo zmian również w, mo- w, mojej, w moim życiu, w mojej sytuacji, z tym, co się dzieje na niebie i to mnie bardzo cieszy. I życzę Wam, moi drodzy, żeby u Was właśnie te zmiany również tak fajnie się transferowały, przychodziły, żebyście i żebyśmy mogli wszyscy kolektywnie dążyć do jak najlepszej świadomości, czyli do przyszłości, którą mamy dopasowywać do naszego ducha. To jest bardzo ważne, dobra? Więc dzisiaj o godzinie trzynastej dwadzieścia pięć, tak mi tutaj kosmogram pokazuje, czasu uniwersalnego, nastąpi coś bardzo, bardzo fajnego, moi drodzy. Mam nadzieję, że każdy z Was indywidualnie będzie mógł otrzymać to, czego potrzebuje. A ja tutaj zerknę dla naszego kolektywu, co je, co energia chce nam przekazać. Jakie to oto rady chce nam tutaj dać. O, będzie strzał w dziesiątkę, moi drodzy. Będzie strzał w dziesiątkę i to bardzo dobrze. <laughs> I odwrócona, i odwrócona dziesiątka. Super. Słuchajcie, to jest odejście, wycofanie się od tego, co nie było naszym naj, najlepszym priorytetem. Zobaczcie. Odwrócony król kielichów mówi, wiesz, nie wszystko, co wydaje się, że stara miłość, która odeszła, czy, czy jakieś plany, które odeszły, to, co kiedyś ci się podobało, w czym byłeś ukierunkowany, ukierunkowana, w obliczu nowych sytuacji, które się zadziewają właśnie tutaj, tutaj, nie, może się okazać, że to jest <clears throat> zupełnie coś nowego. Zupełnie. Udać się do mądrości przede wszystkim natury. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Materia jest pokazana, ale jako świat natury. Drzewo jako słoje. Dotrzeć do źródła, do dziesiątki, czyli jakbym tutaj wręcz się odwoływał do drzew. Mądrość, która płynie z długowieczności, jakimi drzewa są na przykład, nie? Drzewo jako królestwo, królestwo roślin, królestwo ptaków, jakichś tam innych insektów, owadów i tak dalej. Korona drzewa jako, jako nasze myśli, człowiek jako drzewo, taki archetyp, tutaj widzę, jako materia, nie? My jesteśmy również takimi słojami, jak popatrzysz na nasze linie papilarne, to właśnie my jesteśmy takimi słojami drzewa. Więc każdy z nas ma w sobie pewnego rodzaju mądrość i to, co dzisiaj przyjdzie, będzie jakby dołożeniem puzla do tego, żeby powiedzieć: ok, Nie będę płakać nad tym, od czego odchodzę. Bo to, co wydawało mi się dobre, w rezultacie takie dla mnie nie było. I to jest, słuchajcie, ta największa mądrość, której ja się osobiście nauczyłem w życiu, że nie wszystko złoto, co się świeci, nie? Nie wszystko to, co mm, wydaje nam się dla nas dobre, faktycznie takie dla nas jest. Trudno tutaj być w tych czasach prorokiem i trudno nawet oceniać swoje własne decyzje, bo perspektywa czasu zawsze zmienia myślenie, nasze myślenie. Za jakiś czas postęp, postąpilibyśmy zapewne inaczej, nie? Często mówimy, nie, nic bym nie zmienił, ale tak naprawdę gdybyśmy szczerze mogli coś zmienić, to pewnie większość z nas by zmieniła coś w swoim życiu i spróbowała innej drogi ewolucyjnej, bo pamiętajcie, każda decyzja jest inną możliwością rozwinięcia samego siebie. Ja na przykład poszedłem w tym, w tym czasie, poszedłem w astrologię, w tarota i tak dalej, nie? Ale gdybym był młody i gdybym był na przykład bardziej odważny, to bym wybrał zupełnie inny kierunek. I teraz zobaczcie, to co jest tutaj w tym strzelcu, a tutaj mamy tego fajnego Marsa, mamy Merkurego i mamy Juno, to jest ta fajna triada i mamy to na medium celi. W co bym się wystrzelił? W co bym się wystrzelił, nie? I teraz zobaczcie, to jest ta moja strzała tego Sagittariusa. I ja sobie ją strzelam. I teraz pytanie, gdzie w tą tarczę? Tu, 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 w sam środek, czy gdzieś jeszcze nawet poza tarczę można sobie strzelić, nie? To są nasze decyzje, to są nasze wybory, to są nasze możliwości, szanse, um, wszelkie potencjały, jakie są, ale przede wszystkim, słuchajcie, to jest wachlarz możliwości. To nie jest tak, że my musimy coś konkretnie, w, konkretnego w życiu robić, tak jak się mówi, że mamy jakąś tam misję, mamy przeznaczenie. Słuchajcie, to też nie do końca jest tak. I tutaj chcę wam się z wami też podzielić takim fajnym przemyśleniem. Mówią, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, nie? Tak samo jak wszystkie twoje drogi życiowe i tak cię zaprowadzą do twojego potencjału i tak. Nieważne, co ty będziesz robić. Ja kiedyś w życiu zajmowałem się wieloma kwestiami. Czy to fotografia, czy to mm, psychologia, czy to poezja, czy to literatura i takie inne rzeczy, które sobie robiłem. I wiecie, i we wszystkim przejawia się pewien wspólny mianownik. To, o czym mówi ten kosmogram i o czym mówią te karty, to, że ktoś mógł nam odgórnie narzucić. Zobaczcie na tego króla, to jest królowa kielichów. Apodyktyzm, reżim, ukierunkował, często ukierunkowuje ludzi, zobaczcie, narzuca nam jarzmo, takie dziesięcioro przykazań trochę, nie? I mówi, musisz to robić. Przepraszam was za te ruchy, ale to taki <laughs> zastępczy, zastępczy statywik. I to często nas przygniata, że musimy coś robić, że ktoś nam każe pracować, że na przykład e, musimy pracować w biznesie rodzinnym, e, co nie jest naszą pasją, albo że matka, e, ojciec mieli oczekiwania, żebyśmy popłynęli w jakimś kierunku życiowym, a to nie, nie do końca rezonuje z nami, nie? I my niesiemy w tym życiu bardzo często taki ciężar oczekiwań czyichś, nie swoich, nie swoich. My mamy być ponad tym, my w naszym życiu mamy być bossami, mamy być, zobaczcie, jaka, jaka fajna odwróconość, nie? Bardzo podobnie jest w tych kartach, tylko że to my mamy być nadrzędni jako decydenci o swoim własnym życiu, jak, co chcemy nieść na swoich barkach. Czy to ma być... No, no dobra, nieważne, nie będę tutaj podawał przykładów, nie? Ale to my mamy być ponad naszym życiem, a nie to, że ktoś nam sceduje na nas i my musimy nieść czyjeś oczekiwania, nawet jeśli te oczekiwania będą takimi pięknymi kwiatami. Bo to nie będzie nasze. My sobie, wiecie, psychologia jest fajna, bo psychologia daje samo usprawiedliwienie. Cokolwiek by się nie działo, nawet jak spadną na ciebie gromy z jasnego nieba, choroba, kalectwo, takie, takie cierpienia hiobowe, nie? To człowiek sobie to dopisze, do, dopowie i powie, ok, język korzyści mi mówi, że muszę to przełożyć właśnie jak zamienić traumę w diament, nie? Ja sobie to dopowiem, jak te wszystkie traumatyczne sytuacje wpłynęły na mnie i jak ja sobie z tego zrobiłem cokolwiek, jakiś nawóz, nie? Życiowy. Ale to nie o to chodzi, bo na koniec dnia, na koniec życia my mamy powiedzieć, ja płynąłem w moim kierunku, a nie to, że ktoś mnie popchnął. To miało zrezonować ze mną, ja miałem odkryć ten potencjał w sobie. I często, słuchajcie, jest tak, że my mamy to swoje uszkodzenie, którym jest ten nieszczęsny Chiron. Ten Chiron, który jest tutaj w tym baranie, on pokazuje tutaj na uszkodzone zasoby, które tworzą uszkodzone nasze otoczenie. I teraz mamy szansę to przetransformować, żeby zobaczyć, czym jest Uran. Uran jako yy, też domena pewnych roczników. Roczników szczególnie tych, które mają Urana w znaku Skorpiona lub w znaku, w znakach ognistych, gdzie to mocno, mocno wywraca lub mocno, mocno chłodzi, nie? Te dwa, te dwa rodzaje energii, gdzie Uran mocno potrafi na, napsuć i wtedy przechodzimy tutaj w odwrotność, że Uran nam narzuca swoje oczekiwania. Witaj, Kasiu, serdecznie.
Cieszę się, że u Ciebie była widoczna, u mnie niestety nie, bo były chmury, ale, ale energetycznie jak najbardziej i sytuacyjnie jak najbardziej ta pełnia była widoczna. I wiecie co, i ten czas też pokazuje dokończenie czegoś, doprowadzenie czegoś do końca. Zobaczcie, to, to tutaj, te, to o, o czym wspomniałem na samym początku, to jest ta dziesiątka. Dziesiątka to jest pełnia. My jesteśmy obecnie w nowym roku numerologicznym, czyli w jedynce, ale w takiej dziesiątce, nie? Gdzie możemy zobaczyć na nowo, jak teraz będzie wyglądała rzeczywistość, jeżeli odejdziemy od tego, co było starą drogą narzuconą nam przez kogoś, przez, przez niepatrzenie na swoje emocje i na swoje potrzeby. I to jest, słuchajcie, bardzo fajny czas dzisiaj. Um, oczywiście y, każdy indywidualnie może to otrzymać, dostać. Y, wiecie, ja to tak widzę też, że wszechświat szykuje nam szyte specjalnie na miarę często wydarzenia, a to, czy my będziemy mieli otwarte oczy i taką podatność na dostrzeganie szczegółów, to zależy tylko i wyłącznie od nas, nie? Możesz popatrzeć na niebo jako na y, takie, taki obraz chmur, słońca, ewentualnie tam jakieś, właśnie tak jak Kasia tutaj pisała, księżyc widoczny czy coś, nie? Ale możesz dostrzec w tym na przykład piękną możliwość zrozumienia jakiegoś symbolu. Dla mnie ten księżyc był niesamowitym symbolem um, możliwości dostrzeżenia tego, o czym wężownik chce nam powiedzieć. Co tutaj można odbić było właśnie z, z, z tego skorpiona, skorpiono-wężownika, z tego skorpiono-wężownika tutaj, nie? Mamy akurat słońce na samym szczycie tego podwójnego konstruktu, jakim jest skorpiono-wężownik. No więc ta energia gdzieś się tak fajnie, tak fajnie tutaj pokazała na niebie i to, że ten księżyc był najbliżej Ziemi, najbardziej spektakularny, to myślę, że wiele osób, zresztą pisaliście pod moim postem również komentarze, za co oczywiście bardzo dziękuję, <laughs> że mocno to było od, odczuwane. Mi się puścił katar, czego nie miałem od kilku lat, więc to też jakby jakaś forma oczyszczenia, coś schodzi, coś się oczyszcza, nie? To ktoś tam pisał, że dostał migreny, ktoś znowu, że miał fajny czas, więc słuchajcie, każdy indywidualnie mógł się oczyścić, bo energia słońca w wężowniku to jest energia oczyszczenia.
Coś, co zalega, zostanie wyciśnięte. Coś, co jest niewłaściwym kierunkiem, zostanie zawrócone. Coś, co było niewłaściwym postrzeganiem, zostanie oświetlone, bo wężownik jest lekarstwem, a słońce w tym wężowniku może nam i właśnie tutaj poprzez ten księżyc, który był w byku, odbić jak taką, takie piękne lustro, co wymaga zmiany. I teraz słuchajcie, ten dzisiejszy układ będzie czymś fantastycznym. Pozwólcie sobie na ot- otwartość, czy to na jakiekolwiek posty, które się y, pojawią gdzieś w internecie, osoby, które spotkacie, sytuacje, nawet jeżeli ktoś, słuchajcie, wam da trudną lekcję, przyjmijcie ją z pokorą i z wdzięcznością, z największym dziękczynieniem tak naprawdę, tak, tak bym musiał patetycznie powiedzieć, dlatego że, słuchajcie, my teraz, w tym czasie dostaniemy coś, co jest nam najbardziej potrzebne. I to chciałbym wam zostawić, moi drodzy. Ja sam dzisiaj dostałem taką informację, za którą jestem bardzo wdzięczny, więc liczę i wierzę w to, że wy również będziecie mogli otrzymać to, czego najbardziej potrzebujecie w tym czasie do swojego progresu, bo my idziemy w progresie, a wszystko po to właśnie, zobaczcie, żeby tą piękną Pallas w tym wodniku sobie tutaj mm, aktywować w sobie. I no i cóż, wszystko jest z jakiejś przyczyny, moi drodzy, nie? Kasiu, piszesz jeszcze, że mm, u ciebie pięknie widoczna była ta pełnia, jest w twoim znaku. No to pełnia byka tak trochę też do ciebie, nie? Może dlatego też ciebie tutaj do mnie przyciągnęło. Byk w pełni to jest to w pełni materii, nie? Zadajmy sobie pytanie, czy my mamy pełną materię, taką pełną, słuchajcie, żeby jeżeli czegoś mamy też w, prze, w przesycie, to będziemy czuć dyskomfort, nie? E, Tutaj musi być ta równowaga, ta, ta dziesiątka, lub coś tam zostanie doprowadzone w świecie materii do pełni, coś się dopełni i dopełniło być może w trakcie tej pełni, co teraz może przynieść konsekwencje, skutki i na przykład zacznie coś odpadać, co jest zbędne, co już jest niepotrzebne, co jest przesytem, lub je na odwrót zupełnie, nie? Jeśli szliśmy w niewłaściwym kierunku, działaliśmy w niewłaściwym kierunku, to może trzeba właśnie to odciąć i e, Napełnić się, wyznaczyć sobie nowe cele, nowy kierunek, nie? Zobacz, bo dziesiątka buław mówi o, o, o zdobywaniu pewnego doświadczenia, o niesieniu. Tutaj akurat jest fajne, bo myślę, że w przypadku osób, które słuchają mojego kanału, to mogły być przyjemne doświadczenia mm, związane z rozwijaniem czegoś, na przykład y, wiedzy tarotowej, astrologicznej i tak dalej. To jest samorozwój, to jest fajne, nie? Ale to nie znaczy, że to będzie dobry kierunek dla ciebie. Ty, pamiętaj, traktuj astrologię i tarota tylko jako lekarstwo, które jest potrzebne do tego, żeby uleczyć swoje niewłaściwe emocje jakieś tam, nie? Ale naszym głównym celem powinno być działanie w materii, szczególnie właśnie ta pełnia, która była w tym byku. Wyznaczyć sobie coś, co dopełni tw- twoją samoświadomość o tym, czym jest świat materii, ok? I to taka informacja, że właśnie w tej pannie dzisiaj otrzymamy za godzinę, równo za godzinę, moi drodzy, otrzymamy taką, taki puzzle, który powie, co musisz dołożyć lub co możesz dołożyć, żeby się dopełnić do swojego takiego kompletnego zrozumienia, bo tutaj jest ten południowy węzeł karmiczny, czyli coś się musi poukładać do końca. Coś będzie poukładane do końca, bo to niebo nam przygotowało. Więc podziękujmy za to niebu. Tutaj ta matka, nie? Nie niebiańska. <laughs> Żebyśmy mogli się wystrzelić na nowo. Bardzo fajnie, słuchajcie, i karty wyszły spójne, i, i kosmogram e, bardzo fajny, pomocny, klarowny. E, a to wszystko jeszcze, to tak tylko dodam, ma nam pomóc tutaj zrozumieć naszą dualną stronę, że my często idziemy w kierunku ducha, czyli w jednej strony bliźniąt, to nam przynosi konkretne emocje, a możemy iść w stronę również materii i to nam wtedy pokaże zupełnie inny rodzaj emocji i będziemy mogli dopiero się wtedy wystrzelić w coś konkretnie z taką precyzją, nie? Okej. Okay. Oglądam z zainteresowaniem, co ta pełnia może przynieść, skoro była w moim znaku. Kasiu, może przynieść wiele kwestii. Przede wszystkim pokazać Ci lustro, odbić z wielką siłą to, co musisz zobaczyć dla Twojego uzdrowienia. Dla uzdrowienia każdego tak naprawdę, bo tak jak powiedziałem, słońce jest w wężowniku, a więc księżyc w pełni odbija światło z wężownika. Nie? Dlatego nie powinno się nawet mówić, że jest to pełnia, <laughs> pełnia w byku. Tak, owszem, księżyc znajduje się w konstelacji byka, w znaku byka. Natomiast światło przychodzi z wężownika, a nie z byka. I to jest ta różnica, nie? Kiedy słońce będzie w byku, to wtedy będziemy dopiero mieli pełnię księżyca niby w skorpionie i w wężowniku, ale ona będzie wtedy w byku, bo liczy się jakość słońca, a nie jakość y, miejsce, gdzie, w którym jest księżyc. To tylko tak a propos moich rozkmin, które sobie gdzieś tam poczyniłem. I cóż, moi drodzy, dziękuję Wam.
Każdy, kto będzie oglądał, pamiętajcie, że możecie zostawić lajka w podziękowaniu za informacje. Osoby, które mają taką ochotę, mogą subskrybować mój kanał. Witam również nowe osoby, które przybyły na mój kanał. Jest mi bardzo miło, że dołączyliście. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj ciekawe dla Was informacje. Tymczasem widzimy się już niebawem. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.